Numer 3 Lorenzo Bube. 4 Olek Szewczenko. Numer 4 Marcin Komenda. Zgodnie z przewidywaniami drużyna Barkomu Każany Lwów postawiła się faworyzowanej Bogdance LUK Lublin, ale zakończyło się spotkanie zwycięstwem gospodarzy 3-1. Drugi trener drużyny Maciej Kołodziejczyk.
Zgadza się. Bardzo długo wchodziliśmy w to spotkanie. Pierwsze dwa sety to wyrównana gra. Od trzeciego seta przejęliśmy inicjatywę, szczególnie jeżeli chodzi o naszą zagrywkę. Spisywaliśmy się bardzo dobrze w tym elemencie. Odrzuciliśmy ekipę z Lwowa od siatki i to takie było założenie przed meczem. Wiedzieliśmy, że drużyna z Lwowa jest to bardzo mocno ofensywna drużyna, więc liczyliśmy się z tym, że jeżeli będą te zagrywki przyjmować do siatki, to te ataki będą kończyć i będzie nam się grało bardzo trudno. Więc te pierwsze dwa sety to tak szukaliśmy tej naszej dobrej zagrywki. Natomiast od trzeciego seta to się wszystko zazębiło. Odrzucaliśmy rywala od siatki, posyłaliśmy też bezpośrednio punktowe zagrywki i myślę, że To był taki klucz do zwycięstwa dzisiaj, że drużyna, która lepiej zagrywała te sety, wygrywała, bo trzeba powiedzieć, że w drugim secie to rywal nas dopadł zagrywką, mieliśmy w tym elemencie swoje problemy. Zresztą set zakończony dwoma asami serwisowymi, ale no mówię, cieszę się, że wygrywamy za 3 punkty, bo te mecze w tym okresie świątecznym są meczami specyficznymi. Co prawda nie mieliśmy długiej przerwy, jesteśmy cały czas w treningu, ale tak jak mówię, to jest specyficzny okres i tutaj trzeba dzisiaj było wyjść mocno skoncentrowanym i poszukać swojej najlepszej siatkówki.
Wydaje się, że też w tych pierwszych dwóch setach mieliście problemy na siatce, bo sporo blokiem grali zawodnicy z Lwowa.
Zgadzam się z tym. Po dwóch pierwszych setach zespół z Barkomu zanotował 9 punktowych bloków i rzeczywiście na tą ilość złożyło się kilka czynników. Oczywiście dobra gra blokiem przeciwnika, natomiast my też niektóre sytuacje mogliśmy rozwiązać troszeczkę inaczej, spokojniej, bardziej cierpliwie. Zespół Barkomu Lwów jest to zespół zbudowany z zawodników o bardzo dobrych parametrach fizycznych, więc takie rozwiązania siłowe nie zawsze przynoszą korzyść. No i dzisiaj w tych dwóch setach się o tym boleśnie przekonaliśmy, ale od trzeciego seta nauczeni tymi dwoma pierwszymi partiami zaczęliśmy troszeczkę inaczej rozwiązywać te sytuacje na siatce. No i tak jak mówię, wynik 25, bodajże 16, 25, 15 w trzecim, w czwartym secie pokazuje, że ta lekcja została wyciągnięta bardzo dobrze.
To jednak było ryzyko, przynajmniej patrząc na tą siłę właśnie zagrywki, jeżeli chodzi o zespół Barkomu. Wilfredo i Mikołaj raczej w tych ustawieniach nie wychodzą w pierwszej szóstce. Czy wcześniej ćwiczyliście te ustawienia?
Czy my musimy być przygotowani na każdą sytuację na boisku. Wiadomo, że i dzisiaj zagraliśmy z Mikołajem i z Wilfredo, więc liczyliśmy się z tym, że nasza siła ofensywna powinna wzrosnąć, ale możemy delikatnie stracić w defensywie. Natomiast tak jak mówię, na gorąco ciężko mi powiedzieć, w których momentach zagraliśmy dobrze w przyjęciu, w których momentach zagraliśmy źle w przyjęciu. Na pewno boli, że drugiego seta kończymy dwoma bezpośrednimi błędami w przyjęciu. Natomiast tak patrząc globalnie na całe spotkanie, uważam, że i Mikołaj, i Wilfredo wywiązali się ze swojego zadania i utrzymali dobre przyjęcie.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna? Beni dzisiaj nie zagrał ani minuty.
A też Mateusz Malinowski już w Gdańsku był kontuzjowany. Jak długo jeszcze potrwa jego przerwa w grze?
Jeżeli chodzi o Benka Tuinstrę, sytuacja nie jest groźna. Dzisiaj dostał troszeczkę więcej wolnego, a wynika to z tego, że gdzieś delikatnie narzekał na Achillesa. Nie chcieliśmy ryzykować pogłębieniem się tego urazu, bo naprawdę terminarz mamy mocno napięty. Natomiast też wiedzieliśmy, że Mikołaj, wychodząc w pierwszej szóstce, doskonale wywiąże się ze swojego zadania. Jeżeli chodzi o Mateusza Malinowskiego, tutaj przewidujemy powrót na boisko dopiero po naszym powrocie z wojaży w europejskich pucharach z Hiszpanii.
Jakie noworoczne marzenia siatkarskie ma Maciej Kołodziejczyk? <laughs>
Ja przede wszystkim mam marzenie, abyśmy sezon dotrwali w zdrowiu. Ja uważam, że mamy taką drużynę, że jeżeli zdrowie nam dopisze, to każdy scenariusz na ten końcowy rezultat jest możliwy, nawet zakończony z medalem na szyi. Natomiast, tak jak mówię, zdrówko, a resztę musimy sobie sami wypracować.
Teraz Bełchatów, tak? Teraz Bełchatów. <laughs> Jak rokowania. <laughs>
Zgadza się. Teraz mierzymy się z drużyną z Bełchatowa. Na pewno Bełchatów żądny rewanżu za spotkanie z pierwszej rundy. A na pewno zespół również silny ofensywnie, bardzo podobnie jak zespół Barkomu Każany z Lwów. Natomiast tak jak mówię, my przede wszystkim przed każdym spotkaniem musimy szukać dobrej naszej gry. Jesteśmy bardzo dobrą drużyną, więc jeżeli zagramy na naszym, pokażemy swoją najlepszą wersję, no to ja nie boję się o wynik z kto by nie stał po drugiej stronie siatki.
Przede wszystkim na początek gratulacje. Już przed meczem wiedzieliśmy, że to nie będzie proste spotkanie i że Prawdopodobnie rywal nie położy się przed nami.
Dokładnie. Zdawaliśmy sobie sprawę przed spotkaniem, że Lwów to jest mimo pozycji w tabeli bardzo mocny zespół i przede wszystkim w ofensywie potrafi postraszyć i napsuć krwi. Tak też było dzisiaj. Wydaje mi się, że przez pierwsze dwa sety naprawdę grali bardzo dobrze w ataku i w zagrywce i przez to nam się grało ciężej. Natomiast od trzeciego seta zaczęliśmy kontrolować przebieg meczu i z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy, bo takie mecze po prostu trzeba wygrać za 3 punkty. Nieważne w jakim stylu, a myślę, że styl mimo wszystko nie był zły, więc no tylko się cieszyć po takim spotkaniu.
Przed wami Skra Bełchatów i przed wami też nowy rok. To może najpierw od nowego roku, jakie plany treningowo-noworoczne?
No, będziemy 31 trenować, pierwszego chyba nie, więc chociaż tyle, będzie można posiedzieć przy Piccolo i gdzieś tam spędzić razem czas, więc tutaj fajnie, natomiast tak zupełnie serio to jesteśmy myślami już przy spotkaniu z Bełchatowem 4 stycznia, bo to też będzie bardzo ważne spotkanie. Wiemy, jak tabela się układa, wiemy, że jest duży ścisk, więc na pewno będziemy chcieli w tym spotkaniu zaprezentować się dobrze, zwyciężyć, bo to nam też na pewno dużo da w naszej sytuacji w tabeli.
Jakie życzenia złożyłbyś siatkarskim kibicom, także LUK Lublin, no ale cała Polska tutaj żyje siatkówką.
Na pewno bym życzył dużo zdrowia, na pewno bym życzył dużo radości po naszych meczach, bo to myślę naszym kibicom sprawi, będzie coś fajnego, takie życzenia. Co jeszcze? Na pewno pociechy z osiąganych sukcesów, na pewno radości, szczęścia, pomyślności.
Mniej plotek transferowych, żebyśmy mogli skupić się na lidze.
No dokładnie, chociaż ja nie czytam, więc nie znam tych plotek, ale jeśli jest ich dużo, no to może mniej. Ale przede wszystkim tak zupełnie serio to zdrowia i po prostu dużo radości w tym nowym roku. Myślę, że jak to będzie, to każdy człowiek, każdy kibic będzie zadowolony.